Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny indyczek. Taktyczne pytanie na start. Czy graliście kiedyś w symulator alchemika? Ktoś może powiedzieć, to taka gra, gdzie miesza się mikstury i wychodzi coś innego, na przykład bimber? Nie, ale też o bimber będzie tutaj chodzić. W niektórych krajach, w Polsce również, spotkać można czasami tajemniczych alchemików. Najczęściej nie pachną zbyt ładnie, ale wiecie, idzie taki gość z całym workiem metalu, najczęściej puszek, i nagle teges, śmeges, majonez wychodzi z żabki z piwerkiem. To są właśnie tacy alchemicy. Oczywiście zaznaczę tutaj już na start, że absolutnie moim celem nie jest obrazić tutaj osoby, które z powodów życiowych niestety stały się bezdomne. Bo za tym też kryje się czasami uzależnienie od trunków czy proszków, ale też czasami zupełnie inne sprawy, które są po prostu smutne. Tak czy siak, jesteśmy w świecie gier, więc dziś podejdziemy do pełnej wersji gry Hobo Tough Life, czyli symulatora bezdomnego. Co ciekawe, mimo że na Steamie nie jest to podane, grę mamy już w polskiej wersji językowej. Nie do końca pełnej, ale jednak. Czy to kolejny symulator od Playwaya, który nigdzie i nigdy nie zostanie skończony? Nie, na szczęście nie. Gra wychodzi z wczesnego dostępu do pełnej premiery po 3 latach od zupełnie innej firmy, która faktycznie ten tytuł, można powiedzieć, że trochę robi. Jest jeszcze jedna cecha, która sprawia, że Hobo może być grą ciekawą do przejrzenia. Myśleliście kiedyś, by być bezdomnymi w trybie sieciowym? Nie? No właśnie, w ten tytuł można grać w kooperacji albo też otworzyć sobie grę publiczną i po prostu zobaczyć, może ktoś dobije. Na ekranie widać napis, że to work in progress, jednak ta wersja 1.0.0.014 z może kolejnym numerkiem ma pojawić się dosłownie lada moment za kilka dni w formie już pełnej, finalnej premiery. I ja też dostałem informację od autorów, że ta wersja jest już tuż przed premierą. Studio Peron Creative za naszej południowej granicy dłubie ten tytuł od 3 lat, zdobywając w końcu oceny bardzo pozytywne na Steamie z ostatnich ocen, jednak na początku dla tej gry oceny były dość średniawe, no były w większości pozytywne, ja sam też ten tytuł grałem 3 lata temu. Jeżeli chodzi o podstawowe mechaniki, podobne między innymi na Steamie, podane na Steamie, to również takie coś jak typowa survivalowa mechanika, ale umieszczona w realiach właśnie bezdomnego. Czyli na przykład musimy dbać o odpowiednie nawodnienie, ciepło, jedzenie, odpowiednią żywność, a także w przyszłości o budowanie, przetrwanie, a nawet delikatne elementy walki. Przede wszystkim będą tutaj bardzo duże decyzje fabularne, a my w tym miejskim, urbanistycznym klimacie będziemy musieli survivalowo przetrwać. Do tego dochodzi system samopoczucia, w zależności od zdrowia, jedzenia, temperatury może mieć różne statusy. Możemy też być przestępcą, trafić do paki, czasami jest to w sumie dobry wybór, kiedy nie mamy w sobie nic przy sobie i stwierdzimy, że <laughs> wyśpimy się wygodnie, dobrze w ciepełku, dostaniemy również papier klozetowy po prostu w kiblu, tak?
w więzieniu, więc czasami jest to trochę lepszy wybór niż tułanie się gdzieś po mieście. Możemy też być skazani na przykład na jakiś konkretny wyrok, no i trzeba troszeczkę go dłużej odsiedzieć i niestety stracimy też statystyki oraz przedmioty. Zaskakujące jest to, że taka gierka niby niepozornie wyglądająca waży 20 parę giga na dysku, a grafika no niestety nie jest tutaj najmocniejszą stroną, więc no cóż, jak patrzymy na tą grafikę, można spokojnie dostrzec, że autorzy poszli w taki ciekawy, czasami trochę oryginalny, ale z drugiej strony czasami trochę niezbyt ładny klimat po prostu umieszczenia jakiejś tekstury, jakiegoś zdjęcia jakby na przykład fasadzie budynku, że fasada budynku to tak jakby ktoś zrobił zdjęcie na wprost kamienicy i to po prostu wkleił na grę. Ta gra mniej więcej w taki sposób wygląda, więc na przykład jakieś bamboszowe forty z kartonu również wyglądają w taki składankowy, kartonowy sposób. Więc co jest w sumie zaletą tej gry? No, sprawdzimy. Do dyspozycji otrzymujemy 4 postacie, jedną na start, 3 do odblokowania, co w sumie jakieś bardzo ciężkie nie jest. Nasi kloszardzi mają różne wady i zalety, na przykład śmierdzący Krzychu znajduje w śmieciach więcej rzeczy ciekawszych, ale i zaczyna szybciej śmierdzieć. Bazowa postać nie ma ani wad, ani zalet. Fajna sprawa to fabularna narracja. To jedna z cech przyjemnych w tym indyczku. Budzimy się w dziurze pod mostem i kompletnie nic nie pamiętamy, nawet tego, jak się nazywamy. Musiała być jakaś gruba impreza, na to wychodzi, że wyorało nam nawet pamięć. Wstajemy, dostrzegamy, że naszemu narcystycznemu rozwaleniu bamboszowemu w stercie kartonów przygląda się inny kloszard. Już urobiony z własnym domkiem, łóżkiem, nawet garnkiem do gotowania. Pytamy go, jak możemy ogarnąć, co się z nami w ogóle stało, dlaczego tu jesteśmy i tak rozpoczyna się jedna z zalet tej produkcji, czyli ilość zadań i wątków do wykonania. Czasami jest ich tak dużo, że lista ciągnie się na cały ekran. Z jednej strony większość z nich opiera się o zanieś, przynieś, pozamiataj, to jednak strona fabularna za tymi questami oraz to, w jaki sposób można je też wykonać, jest tutaj zaletą, bo czasami możemy to po prostu z kimś zrobić, no, najzwyczajniej w świecie przynosząc mu ten przedmiot, można go też pobić, czasami przedmiot po prostu możemy kupić, innym razem możemy go ukraść, znaleźć, zdobyć, więc sposobów fabularnych na zaliczenie niektórych zadań jest całkiem sporo. Mamy tu też budowanie i konstruowanie. Nasz nauczyciel obok miejsca, gdzie się urodziliśmy jakby, powoli będzie nam radzić, jak żyć w tym bezdomnym świecie, powie, jak zdobyć surowce na swój własny pierwszy kąt, by nie spać na przykład na gołej ziemi, a jak już na przykład mamy gdzieś spać pod gołym niebem, to najlepiej po prostu na ławce, a nie na ziemi i najlepiej jeszcze się czymś okryć. Jedną z najważniejszych rzeczy na start gry jest odnalezienie lub zakupienie worka. Pójście po prostu do hipermarketu albo reklamówki. Oczywiście od razu nas ochroniarz tutaj hajluje, że jesteśmy w sklepie bezdomni, tak? Więc no od razu nam się przygląda. Nasza postać bazowo nosi przedmioty w zależności od udźwigu. Możemy zdobyć inne spodnie, które na przykład mają więcej kieszeni, ale gorzej chronią przed zimnem. Dlatego nim zdobędziemy plecak, mega naprawdę mocno ułatwiający tutaj grę, Nawet reklamówka z hipermarketu się tutaj nada. Spory humor i nawet niezłe rozbudowanie mechaniczne, gdzie nauczyć się tutaj możemy całej masy różnych cech i perków, zdolności i tak dalej, które są wymagane do tego, żeby ten tytuł po prostu przechodzić. I bardzo istotną rzeczą w Hobo jest po prostu eksploracja, czyli poszukiwanie jakichś innych miejsc, gdzie możemy pogadać z innymi bezdomnymi i czegoś w tym survivalowym klimacie się nauczyć. Z jednej strony to jest zaleta, bo tych naprawdę perków w tej grze jest bardzo dużo, z drugiej strony jest to wada, bo gra w ogóle nam nigdzie nie wskazuje tego, gdzie jakie perki możemy się nauczyć. Czasami możemy dowiedzieć się z tego z dialogów, ale to naprawdę szybko możemy zapomnieć, bo ta gra nie ma systemu zapisywania na przykład jakiejś lokacji na mapie. No i tutaj pytanie, jak nauczyć się bycia bezczelnym? W obozie cyganów. Wtedy możemy bardziej bezczelnie żebrać, gadając z NPC na ulicach. Nasza postać awansuje właśnie tutaj w masie statystyk, typowo kloszardowych, na przykład w umiejętności przeszukiwania koszy. Te przypominają takie pola o różnej jakby siatce i w ramach ich odkrywania klawiszami WSAD możemy różne rzeczy znaleźć, a czasami złapać coś ohydnego i się upaskudzić jakąś kupą. Wszystko wpływa na naszą postać, możemy mieć przemoczone ciuchy i tak czy siak będzie nam cały czas zimno, niezależnie od dnia, nocy albo pogody, nawet jak jest słonecznie ciepło, to po prostu będzie nam zimno w mokrych ciuchach. Musimy się wtedy gdzieś ogrzać i ciuchy po prostu się też niszczą lub śmierdzą. Możemy w śmietniku znaleźć nadgniłego kebaba, ale jego zjedzenie nam obniży różne statystyki, na przykład zatrucie, morale. Im niższe te staty, tym gorzej żyjemy i nasza postać się gorzej zachowuje, a już na przykład wielki, smaczny burger, na którego zarobiliśmy biorąc pracę z pośredniaka, bo tak, można tutaj iść do pośredniaka, jest bardzo pożywny, ale i powoduje, że chce nam się, przepraszam za określenie, ale chce nam się po prostu naturalnie i ludzko srać. Możemy oczywiście zrobić pod siebie, ale nie będzie to miało dobrego skutku dla naszej atrakcyjności oraz ubrań. Możemy więc udać się do pralni, wyprać ubranka, a wcześniej udać się do szaletu miejskiego, niestety płatnego, gdzie babcia klozetowa każe nam sobie tutaj wysupłać troszeczkę pieniążków. Co ciekawe, może być też hobo królem, władcą bezdomnych. To jest w sumie naszym celem tej gry. Dowiadujemy się, że świat hobo podzielony jest na kilka sektorów, w których rządzą różne skłócone strony. Jak widzieliście to na początku na intrze, nie ma jednego kloszardowego władcy. Musimy poznać, jakie klany mają, jakie słabości, spróbować je zjednoczyć lub ogarnąć siłą. Jednak by tego dokonać i sami musimy przestać być typowym hobosem. Budujemy reputację, wykonujemy masę zadań i w końcu musimy zabiegać o to, by lokalni mieli po prostu o nas dobre zdanie, tak? I żeby poparli nas lokalni władcy w wyborze na króla. Kwestie techniczne w Hobo. Według Steama minimalne wymagania sprzętowe to 660, jakaś i trójka. W zalecanych mamy 970 i i5. Szczerze, niestety gra chodzi jak gówno. Ustawienia graficzne w sumie niewiele zmieniają, gra wygląda prawie tak samo, interfejs do najpiękniejszych nie należy, ale można oczywiście zrozumieć, że miał przypominać taki kajet bambosza, ale dziwnie wygląda to jak Hobo Po prostu klatkuje, bo niby gra chodzi w 100 klatkach, ale jednak płynność obiektów wokół nas, płynność tych postaci, poruszania kamerą jest po prostu bardzo dziwna i specyficzna, tak jakby niektóre obiekty miały inną ilość klatek niż nasza kamera, niż nasz ruch kamerą. Ten tytuł już 3 lata temu działał bardzo słabo i to nie zostało w żaden sposób ulepszone, więc przejdźmy do słabych stron tej produkcji. Spis wad. Niestety to też trzeba opisać. Przede wszystkim to przekonanie, które już miałem 3 lata temu, że autorzy Hobo robią grę dla samych siebie. To jest jedna z takich gier, które jak odpalisz, to nie masz bladego pojęcia, za co się tutaj zabrać. W menu znajdziemy nawet opcję Rage Quit i czasami chce się to zrobić. Autorzy nie wyciągnęli wniosków z ostatnich 3 lat, by dać graczowi minimalne wskazówki, gdzie co może znaleźć, ale jednak ciągłe zapamiętywanie, gdzie jest jakiś gość i pamiętanie tego wszystkiego, które z tych tysięcy takich samych drzwi, takich samych domów prowadzi akurat do lekarza, który nie zaznacza się na mapie. Mimo oznaczenia na złoto, czasami ikonką na przykład jakiegoś questa, patrzymy na tą ulicę i wszystkie drzwi wyglądają tak samo. Po prostu denerwuje to, ile w Hobo jest rzeczy na pamięć. Bywają lokacje takie ciemne, że bez latarki sensu tam wchodzić nie ma, mimo że tam NPC sobie stoją i tak dalej, a jak już wejdziemy przypadkiem, to game over, man, game over, bo do wyjścia już nie dotrzemy, chyba że jakoś podkręcimy gammę do maksimum albo klikniemy w menu restart i po prostu nas zrestartuje gdzieś na głównej drodze. Największą wadą tej gry jest ekstremalny grind, po prostu tak ekstremalny, że brakuje w niej skali. W paru miejscach gra dosłownie jest niegrywalna na start. Na każdym kroku spotykamy na przykład zbira piorącego nam pyszczek, zabierającego nam złoto, znaczy może inaczej, tutaj nie ma złota, tylko pieniążki i to po prostu staje się niegrywalne, że czasami tracimy tak duży content gry przez coś, czego nie jesteśmy, przed czym się nie jesteśmy w stanie bronić. Ta gra ma kardynalne błędy takie, że aż mi po prostu wstyd jako graczowi w to czasami grać. Paczka papierosów jest lżejsza od 10 papierosów luzem, które właśnie z niej wyjęliśmy. Ekstremalnym zidioceniem jest to, że mamy zadanie u majstera, który prosi nas, by załatwić mu coś do czytania ciekawego. Kupujemy od niego książkę, jego własną, i dajemy mu jego własną książkę i to działa. 10 wytrychów waży 1 kilo, podobnie jak 10 petów z jakiegoś tam śmietnika. Ale już rura z ostrymi puszkami waży 300 gram, no ja pierdzielę. Jeżeli chcecie grać w dobrą grę z dobrze zrobionym systemem ekwipunku, to ten tytuł należy olać. Od razu powiem wprost, jeżeli irytuje cię to, że puszka piwa waży 1, a kanapa wielka, czteroosobowa, jaką dźwigasz na plecach, też waży 1, to nawet nie myśl o kupowaniu tej gry. Jeden z najgorszych też systemów walki w historii gier komputerowych indyczków ostatnich lat. Oparta o wymienianie się obrażeń, nawet nie wiadomo na jakiej zasadzie, mimo to, że mamy dobry ekwipunek, broń jako jakiś bambusz w kaloszach, goły z fiutkiem na wierzchu nas spokojnie porobi, bo musimy wygrindować sobie jakieś poziomy umiejętności. Możemy kupić 3 apteczki i je wszystkie 3 użyć, ale dalej Nie wyleczymy się do maksimum. Czemu? Bo nie, bo jakiś bug, ale bandażami już tak. No WTF po prostu. Ja wiem, że jestem bamboszem, ale zostałem pobity przy policjancie obok drzwi komendy policji. Też takie rzeczy się w tej grze zdarzają. I finalnie, powiem tak, że po 3 latach gra rozwinęła się znacząco pod względem fabuły, questów i zadań. I ja grałem na chwilę przed finalną premierą. Zastanawiam się, czy autorzy też podskoczą z ceną, bo to będzie głównym elementem tego, czy warto ten tytuł w ogóle kupić. W chwilę przed finalnym wydaniem wersji 1.0 i pełną premierą już te 90 zł na Steamie to tak troszeczkę wydaje mi się, że za dużo. Widać 3 pozytywne zmiany w ciągu tych 3 lat i to trzeba podkreślić. Dodano gigantyczną ilość zadań fabularnych, praktycznie każda ulica, zakamarek miasta posiada też swoje sklepy, swoich NPC, swoje jakieś rzeczy do przeszukiwań. Do niektórych pomieszczeń można wejść, mimo to, że one wyglądają dosłownie tak samo, to tak prawie całe miasto oferuje to, że możemy gdzieś na każdym rogu z kimś pohandlować, coś kupić albo do jakiegoś budynku wejść. Dodano też więcej mechanik związanych z budowaniem, wyposażaniem swojego terytorium oraz większy wpływ statystyk otrzymanych na wyposażenie niż wcześniej. Jednak to trochę mało jak na 3-letni rozwój. Z pewnością wielkim plusem jest tutaj też oczywiście opcja gry sieciowej. Niestety 3 lata temu mówiłem chyba, że autorzy tej gry, robiąc ją, chyba też troszeczkę pochlali i mam wrażenie, że wyżarli już swoje wątroby, bo ilość kardynalnych błędów ta gra ma dalej w takiej samej ilości jak kiedyś. Przeraża mnie to, że nie załatano spadania pod mapę w miejscach, gdzie gracz myśli, tam pewnie jest jakieś przejście do kolejnej części mapy, pójdę sobie tam i tam się okazuje, że się spada pod świat. I 3 lata temu też te dziury były, są i będą sprawiające, że można zajrzeć, co jest pod światem. Jest to trochę gra dla survivalowych masochistów ze względu na ogromny grind. Deski na początku gry, na przykład do budowy własnego jakby siedziska, głównie kradniemy z takich jakby składów, a każde kradnięcie zabiera ładne parę sekund trzymania klawisza, zamiast po prostu oznaczenia przedmiotu, że on jest kradziony, co sprawia, że zebranie 9 sztuk drewna zajmuje ponad minutę trzymania klawisza E. Na pewno wielką zaletą jest ten styl survivalowej mechaniki z podziałem na wyraźne, mocne kategorie jedzenia, leków, craftingu, tego, tamtego. Na multigra na pewno miałaby zdecydowanie lepszy sens, tylko czy wszyscy gracze przeżyliby to, jak ta gra po prostu tnie i wygląda na kompletnie niepłynną. Dlatego ja zostawię taką samą ocenę, jak zostawiłem kiedyś. Neutralną, średnią, przeciętną. Nie jest to gra ani dobra, ani zła. Na pewno nie jest ok, na pewno nie jest słaba. Na Steamie nie dam żadnej oceny, bo myślę, że like dla tej gry to trochę za dużo, mimo że zdobywa oceny pozytywne. Dislike to też bardzo za dużo, bo gra ma swoje oryginalne mechaniki, swój nietypowy klimat oraz też tryb sieciowy.
Na koniec klasycznie scenka podziękowalna dla wspierających idzie do aktualizacji w kolejnym filmie. Klepię teraz mocno w Outriders i leczę zapalenie zatok, które złapało mnie na misji historycznej. Niestety jest to taka przypadłość, która odbiera mi chęć nawet na granie, mimo że na liście tytułów mam naprawdę kilkanaście pozycji, które chciałbym w tym miesiącu ograć, w tym kilka ARPG-ów, aka trochę hack and slashy. Wieczorami złapać możecie mnie na Discordzie, na tak zwanym gównianym kanale, gdzie czasami streamuję sobie gierki z maksymalnym luźnym komentarzem, pierdzieląc komentarze od rzeczy, gadając od rzeczy na każdy możliwy temat. Jeżeli widzicie tam czerwony napis na żywo, znaczy, że można po prostu sobie odpalić tego live'a. No i cóż, tyle.